Witam Cię serdecznie, Ania Kokocińska. Dzisiaj o mamach w M L M. Czy gdyby ktoś powiedział Ci, że istnieje taka możliwość, dzięki której możesz połączyć wychowywanie dziecka z tym, aby być jednocześnie zarabiającą bizneswoman, czy chciałabyś z tej możliwości skorzystać? Kiedyś ktoś również zadał mi podobne pytanie. Ja wtedy jako mama pracująca jeszcze na etacie nie od razu byłam co do tego przekonana, natomiast skorzystałam z możliwości, którą mi dano i na przestrzeni e, trzech dokładnie lat spotkałam tyle fantastycznych osób, dzięki którym mogłam do-, zgłębić branżę, mogłam rozwinąć swoje skrzydła. E, tak naprawdę potrzebne Ci są trzy rzeczy. Pierwszą z nich jest na pewno telefon, dzięki któremu będziesz mogła po prostu wykonywać niezliczoną ilość połączeń, kontaktować się z ludźmi, bo ta praca to przede wszystkim kontakty z ludźmi. Drugą, drugą kwestią to są chęci. Chęci i otwartość umysłu na nowe możliwości właśnie. A trzecia rzecz to jest G P S do sukcesu tak zwany, czyli jest to osoba, która będzie prowadziła Cię do tego, abyś mogła, e, osiągać sukcesy, abyś mogła podążać śladami kogoś, kto już bardzo dużo osiągnął, kto tak, tak zwane porażki już zaliczył, ma je za sobą i kto będzie mógł, e, właśnie tymi swoimi zarówno sukcesami, jak też i porażkami wspierać Cię w drodze do sukcesu, w tym, aby być jednocześnie, e, mamą i jednocześnie bizneswoman. W M L M jest tak najbardziej możliwe. E, Jestem w tej chwili na południu Francji, gdzie przyjechałam tutaj z rodziną. Jeszcze kilka lat temu byłoby to nie do pomyślenia, że, <laughs> taka, że, że zdecyduję się na taki krok. E, Przyjechaliśmy tutaj na tydzień, e, połączyć jednocześnie wypoczynek oraz, e, rozmowy biznesowe, ponieważ, e, akurat z taką firmą współpracuję, gdzie, e, jest możliwość działania również, e, między, międzynarodowego. E, Myślę, że jest to nie, niebywała okazja do tego, aby, e, samemu po sobie odczuć, jakie niesamowite postępy można poczynić w stosunku do tego, jak, e, pracowało się kiedyś, jak trzeba było dziecko zawozić o siódmej rano do przedszkola, wracać o godzinie siedemnastej, osiemnastej do domu. E, Będąc mamą w M L M pracujesz tak naprawdę kiedy chcesz, gdzie chcesz, e, no i z kim chcesz. Wybór należy do Ciebie. Pozdrawiam Cię i życzę dużo, dużo sukcesów.